Pokemony i Minecraft były prawie całym moim dzieciństwem, więc postanowiłem to połączyć i rozpocząć serię Minecraft Hardcore w świecie Pokemon. I żeby była jasność, nie jest to zwykła seria, gdzie łapię losowe Pokemony i nie mam pojęcia, co dalej. Nieskromnie powiem, że mam dość dużą wiedzę na temat Pokemonów. Grałem co nieco w podstawowe części, oglądałem też większość anime, nie licząc tych nowszych serii. Znam sporo Pokemonów i ich typy, znam zależności pomiędzy konkretnymi typami, co za tym idzie wiem, który typ będzie silniejszy w walce na konkretnego Pokemona. Poznałem też sporo ataków i wiem, co one robią. Fakt, że nawet mój nick na YouTube jest inspirowany jednym z Pokemonów, mówi też sporo o tym, jak dużą rolę Pokemony odegrały w moim życiu. I broń Boże, nie mówię tego, żeby się przechwalać, a bardziej żebyście wiedzieli, że nie macie do czynienia z noobem, a ze średnio zaawansowanym fanem Pokemonów, który przeprowadzi was przez całą przygodę w możliwie zrozumiałym dla każdego z was języku. Ale żebyście znali cały kontekst, to warto, abyście wiedzieli, że sam też nie znam kilku rzeczy, które są w tym modpacku. Będę uczył się tego razem z wami, ale podstawy mam bardzo dobrze ogarnięte. Nawet nie wiecie, jak dobrze bawiłem się nagrywając ten film i chciałbym, żebyście wy również dobrze bawili się oglądając go. Każdą przygodę Pokemon rozpoczyna się wybraniem swojego pierwszego Pokemona, tak zwanego startera. W tym wypadku mamy dostęp do wszystkich z każdego regionu, więc było z czego wybierać. A propos starterów, właśnie powiem wam, do której części ja to oglądałem, bo to znam Pokemoniki. Froakie, najlepszy Pokemon, najlepszy Pokemon. Nie wiem, czy w ogóle nie zagramy, ale zaraz zobaczymy. No i tutaj się już zaczynają Alola, właśnie od Aloli to już tak niekoniecznie kojarzę te Pokemony. Zastanawiam się bardzo, ale to bardzo nad właśnie Froakim, bo Froakie jest wodny. Nie no, bierzemy Froakiego, bierzemy Froakiego. Okej, no i się rozpoczęło. Dostaliśmy Pokebole. Plecak w ogóle dostaliśmy, okej. Wow, dobra, spory plecak, spory plecak. I czekajcie, aha, i jak przytrzymam, dobra, mogę skanować? Tutaj, o, pójdziemy. I tu mi się wydaje, jak dobrze pamiętam, to jest Ladyba, jakoś tak, Ladyba. No, Ladyba. I w sumie on ma czwarty poziom, mój Froakie ma piąty. No to może sobie od razu stestujemy. Pojedynek. Dobra, jakie tu mamy w ogóle ataki, bo tego nie sprawdziłem. Water Gun, Bubble, to nie ma znaczenia, bo to jest robaczek. No ten tam niewiele nam zabrało, 2 HP, proszę cię. Proszę cię, bierzemy Water Guna i poleciał. Pierwszy Pokemon pokonany. I Froakie wbił na szósty poziom. Mamy sobie pierwszego Pokemona, wypadałoby znaleźć jakiegoś fajnego kolejnego. Możemy też pouzupełniać sobie ten Pokédex. To jest oczywiście Koffing z zespołu R. Wszyscy pamiętamy zespół R. No spokojnie, ja już się podjarałem tutaj Pokemonami, a przecież no jak ja zginę, no to nic nie będzie z tego wszystkiego, więc może zabierzmy się po prostu za podstawowe rzeczy. W ogóle tu mamy jeszcze mapę. First Gym, okej, do gyma pierwszego. Gymy, podobnie jak w kreskówce, to nic innego jak sale, w których urzęduje jeden z 8 liderów wybranego regionu. To od nich zdobywamy odznaki, o ile zdołamy ich pokonać. Pierwszy jest Brock, czyli lider ziemnych Pokemonów. Znacie go na pewno z bajki, gdyż po tym jak Ash zdobywa od niego odznakę, postanawia towarzyszyć mu w jego podróży. Tu w ogóle na minimapie mi się pojawia jakiś ziomek. Ty, i to jest trener? Normalnie Bookcatcher, o.
I mogę z nim walczyć? Ej, mogę. Na świecie poza Pokemonami losowo mogę spotkać też innych trenerów, z którymi mogę się pojedynkować. Za zwycięstwo z nimi otrzymuję pokedolary, które później będą mi bardzo potrzebne, oraz exp dla Pokemona, którym walczyłem. Dla osób, które nigdy nie miały do czynienia z grami Pokemon, system walki opiera się na rundach. W każdej rundzie obie strony wybierają jedną akcję, którą chcą wykonać i najczęściej wybiera się jeden z czterech ataków, jakie posiada Pokemon. Ale można też zmienić Pokemona na innego lub użyć przedmiotu, na przykład leczenia lub wskrzeszenia. Z trzeciej osoby przyznam, że może wydawać się, że jest to zwykłe spamowanie jednego ataku do odciny, ale wbrew pozorom czasem wybieranie w teorii najsilniejszego ataku może wcale nie być najlepszą opcją. W przyszłości wam wszystko wytłumaczę, gdyż tutaj aktualny przeciwnik nie był wymagający. I co? Levelek jest. O, ej, co, i wyrzucił coś. O dobra, Froakie się nauczył nowego ataku, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Froakie zdobył 8. poziom i dostałem informację, że nauczył się nowego ataku, jakim jest Quick Attack, czyli na polskie szybki atak, który na pewno kojarzycie z bajki, bo Ash używał go bardzo często, gdy walczył swoim Pikachu. Jest to bardzo dobry ruch, ze względu na to, że używając go zawsze zaatakujemy pierwsi, nawet gdy nasz Pokemon jest wolniejszy. Wracając do statystyk, zobaczmy, jak tutaj u nas wygląda sytuacja. Tu mamy IV-ki. Uuu, ej, dobra, co jest? Jakie my mamy IV-ki? IV-ki to indywidualne statystyki danego Pokemona. Każdy ma inne i to one definiują, czy dany Pokemon jest dobry czy słaby. Z uproszczoną wersją IV-ek na pewno się spotkaliście grając chociażby w Pokemon Go, gdzie zawsze się sprawdzało, jakie ma statystyki złapany Pokemon. W tym wypadku przy HP i ataku mamy maksymalne możliwe IV-ki, co mówi nam tyle, że z każdym poziomem będzie on zdobywał więcej życia i siły. Ja tutaj się ucieszyłem, ale jak spojrzycie niżej, to ten Froakie nie ma kompletnie speeda, czyli będzie bardzo wolny. Oprócz IV-ek są jeszcze EV-ki, ale o tym kiedy indziej. Zanim się obejrzałem, już minął cały dzień, a ja nic nie miałem, więc postanowiłem wypłynąć na ocean, gdzie w teorii powinienem być bezpieczny. Z naciskiem na w teorii, ale nie wyprzedzajmy faktów. W pierwszej kolejności odwiedziłem wrak statku, w którym znalazłem mapę do ukrytego skarbu, gdzie oczywiście postanowiłem się udać z nadzieją na ciekawy loot. Po drodze zauważyłem na horyzoncie bardzo fajnego Pokemona, jakim był Staryu. Jest to wodny Pokemon, który posiada też w swoim arsenale kilka ataków psychicznych, a na dodatek słynie ze swojej dużej szybkości, dlatego postanowiłem spróbować go złapać. No i zobaczmy, czy ja w ogóle jestem w stanie go pokonać. Mamy Quick Attack, 12% mu zabrałem, a on mi, uj, bardzo dużo. Mam tylko jednego Pokemona i on sobie właśnie za każdym atakiem zwiększa speedy. On na pewno już jest szybszy ode mnie, ale z racji, że mam Quick Attack, to ja będę zawsze pierwszy atakował. Tylko to mi nic nie zmieni, bo on mnie pewnie teraz, no, mnie w następnym ataku pokona. Mamy te Dive Balle. One zwiększają szanse, jak ktoś jest w wodzie, więc może spróbujmy sobie rzucić i może go złapiemy, proszę. Proszę. 2, 3. Let's go! Let's go! Mamy Staryu, mamy Staryu. Z racji, że nadal była noc i nie uśmiechało mi się wracać na ląd, gdzie czekało na mnie milion mobów, to wybrałem się na zbieranie wodnych Pokemonów do Pokedexa, co nie skończyło się za ciekawie. W ogóle jeszcze jest ten taki szybki Shark. W ogóle to jest też ten statek, to weźmiemy sobie, podejdziemy. Ale on zdenerwowany jest, on jest taki agresywny właśnie, się go boję, czy nie... Nie zaatakuje mnie!
To nie był dobry pomysł. <laughs> Nie mam pojęcia, co ja sobie myślałem, podpływając do rekina, ale miałem za swoje. Niestety ta śmierć równała się z utratą tego save'a. Nauczyłem się tutaj dwóch ważnych rzeczy. Po pierwsze, Pokemony też mogą być agresywne w stosunku do mnie i po drugie, ocean tutaj wcale nie jest dla mnie bezpieczną opcją. Z jednej strony było mi szkoda, ale z drugiej nie zdążyłem tutaj jeszcze za wiele osiągnąć, więc nie pozostało mi nic innego jak stworzenie drugiego save'a i rozpoczęcie od początku. W takim razie rozpoczynamy nowe podejście. Pokémon Hardcore 2, let's go. Uznałem, że skoro tam wybrałem Froakiego na startera, to tutaj też musi być on, ale nauczony na błędach szybko zabrałem się do działania.
Idziemy szukać jakichś Pokemonów, które może jest szansa, żebym pokonał. Na razie tu nic nie widzę, to jest jakiś 9. poziom. To jakaś świnka jest. 12%, ile on mi walnie? No zobaczcie, ile on mnie bije. Ja chyba będę musiał go leczyć w trakcie walki. Okej, zmniejszył mi defa. Mam nadzieję, że teraz mnie nie zabije. Teraz patrzcie, teraz ja go uleczę. Użyjmy Bubble, bo Bubble może jemu zmniejszyć speeda. Jest szansa na to. O nie. Świniak mnie pokonał. To chyba będzie tytuł mojego filmu. Świniak mnie pokonał.
Przez to, że mój Froakie zginął od świniaka, swoją drogą dalej nie wierzę, że to mówię, nie mogłem go dalej expić, więc musiałem szybko znaleźć wioskę, aby go wyleczyć w Pokecentrum. No i w końcu szczęście się do mnie uśmiechnęło, bo na horyzoncie ujrzałem to.
W pierwszej kolejności no muszę znaleźć wioskę, bo liczę na to, że tam będzie coś. Okej, okej. Czyżbym wykrakał? Chyba tak. Ej, dobra, widzę wioskę. Bardzo mi się to podoba. Coś czuję, że tutaj będzie bardzo dużo fajnych rzeczy. Tu mamy, siema ziomek. Poketrader, co ty sprzedajesz? Pokebole, okej, Great Bole i Ultra Bole. Za hajs. Aha, za dolary. Dobrze wiedzieć. Fajnie, ziomek. A masz coś tutaj fajnego? Jakieś półeczki? O, dokładnie tak, dziękuję. Dobra, okradamy go, okradamy go.
Zabrałem się za przeszukiwanie wszystkich skrzynek i przyznam, że było tego bardzo dużo. Między innymi znalazłem cukierki z doświadczeniem. Jak widzieliście, mój Froakie nie był zbyt silny i wywalał się od losowej świni, więc chciałem użyć ich, aby lekko podbić level, tylko że nie wiedziałem, jak dużo mogą mi one dać expa i sami zobaczcie.
Na Froakim, który... O kurde, 17 mu to wbiło. O kurde, nie chciałem.
Kurwa, przepraszam, przybiłem ci rękę.
Ja pierdzielę. No to co? To zobaczmy, jakie <laughs> mamy tutaj ataki. Dobra, dobra, patrzmy, patrzmy. Water Gun, tu jest Water Pulse. To Water Pulse jest lepszym Water Gunem, czyli bierzemy to zamiast tego. Ogólnie to są specjalne ataki, a mój Froakie jest pod atak zwykły, a nie specjalny za bardzo, więc fajnie byłoby mieć jakieś ataki zwykłe, na przykład ten Quick Attack i Lika.
Dokończyłem przeszukiwanie ostatnich domków i wstępnie osiedliłem się w jednym z nich, gdyż przedmiotów, których nazbierałem z tej wioski, było zdecydowanie za dużo. Z zebranego żelaza zrobiłem miecz i spodnie i ruszyłem na poszukiwanie jakichś fajnych Pokemonów do mojej drużyny. Tak jak mówiłem, pierwszym liderem będzie Brock i aby zwiększyć szanse na pokonanie go, powinienem postawić na Pokemony, które będą na niego kontrą, a takową są m.in. trawiaste i wodne typy. Dlatego też pierwszego Pokemona zacząłem szukać w wodzie.
To może takiego Poliwaga sobie ogarniemy. Zaatakujmy go jakimś, nie wiem, Quick attackiem tak naprawdę tylko mogę go zaatakować. I Hipnosis. Oj, nie daj się, dobra, nie trafił. Kolejny atak. Water Gun, to bardzo mało mi zada, dobra. Quick attack. Mad Shot, zmniejszy mi akurację chyba, jak dobrze pamiętam. A nie, Speeda. To zaatakujemy Lickiem i liczymy to, że sparaliżujemy go. Jest, sparaliżowany, dobra. To teraz go łapiemy. Proszę bardzo, łapiemy go. Let's go. Let's go, to mi się podoba. Mamy Poliwaga. Nie możemy mieć też wszystkich od razu wodnych, no bo to też nie o to chodzi.
Szukając kolejnego Pokemona do drużyny, natrafiłem na drugą wioskę, którą postanowiłem szybko splądrować. Po splądrowaniu wioski nastała noc i z uwagi, że miałem już cały żelazny ekwipunek i diamentową klatę, postanowiłem, że tym razem przejdę się nocą z nadzieją, że spotkam jakieś inne Pokemony, no i znalazłem.
Co to za dźwięk był? Shiny. Patrzcie, Shiny Pokemon.
Shiny Pokemony to nic innego jak Pokemony, które mają specjalne ubarwienie różniące się od tych podstawowych. Z reguły są one bardziej błyszczące, stąd ta nazwa. Shiny Pokemony są bardzo rzadkie, więc każda okazja na złapanie takiej sztuki nie powinna zostać przeze mnie pominięta, nawet jeśli jest to Pokemon, którego nie będę używał. Tak też było w tym przypadku. Z uwagi, że Tandemaus są typem normalnym, to nie skradły mojego serca i wylądowały później w przechowalni. Po dotarciu do domu zauważyłem, że mój Froakie może ewoluować, czego wcześniej nie wyłapałem, więc postanowiłem mu to umożliwić i zobaczcie tylko, jak to pięknie wygląda.
Let's go, mamy Frogadiera. Trzeba jeszcze się wylewelować do przynajmniej 25, tak jak wszystkie Pokemony, które zbiorę.
No właśnie, poza zebraniem całej drużyny chciałem jeszcze im dobić maksymalny poziom, czyli właśnie 25. Po zdobyciu odznaki mój limit poziomu się zwiększy i tak z każdym gymem. Skład, nie oszukując się, miałem ubogi, dlatego nie mogłem zwlekać i gdy natrafiłem na Ponitę, to od razu zabrałem się za łapanie.
Weźmiemy może Bubble. Mam nadzieję, że go nie zabiję na raz. Quick Attack też nie powinien go zabić. I uwaga, pyk. No i klasa.
Kolejnym Pokemonem, jakiego wziąłem, był Smoliv z uwagi na to, że jest typem trawiastym, który dobrze się sprawdzi w walce z Brockiem, ale też z kolejnym liderem, czyli Misty, o której będzie więcej trochę później.
Użyjemy takla na ciebie jeszcze. Ładujemy Ultra Balla w ciebie. Pięknie, mamy Smoliva. Mamy już nasz teamek się coraz bardziej zwiększa.
W trakcie poszukiwań Pokemonów natrafiłem na kolejną wioskę, która sporo różniła się od tych dotychczasowych.
Co to jest? To jest jakaś inna wioska, tam jest w środku jakiś ten pałac w ogóle. Dobra, nie, jednak musimy tu wejść. Co to jest za miejsce? O co tu chodzi? Nie gadaj, tu jest cały supermarket. Ja tu mogę kupować jedzenie za dolarki. Pokeball Specialist. Uuu, i tu wszystkie Pokebole można kupować.
Mega mocne. O, Pokédexy można kupić sobie inne kolorki. No dobra, dobra, fajne rzeczy tutaj są. Czy ja mogę na przykład sobie tutaj wejść i na przykład sprzedać takie rzeczy?
Niestety, jak się okazało, nie mogłem im sprzedawać tego, co sami mi oferują, a interesują ich tylko przedmioty związane z Pokemonami oraz emeraldy i relic coiny. Relic coiny zdobywać można w strukturach Gimmighoula, które są rozsiane po całym świecie, a emeraldy niezmiennie tak samo jak w zwykłym Minecrafcie. I to właśnie za nie sprzedawcy oferowali najwięcej pieniędzy, więc w przyszłości będę musiał sobie wybudować jakąś farmę emeraldów. W wiosce poza super sklepem spotkałem też super Pokemony, które postanowiłem spróbować złapać.
Okej, obity. I łapiemy go, łapiemy go teraz. Let's go. To jest typ walczący, jak widzicie, walczący. O, shit. Dobra, hipnozis. Poszedł spać. Spróbujmy go od razu złapać, bo mam chyba Pokebola, który zwiększa szanse, jak ktoś śpi. Dream Ball. 4 razy zwiększa szanse, widzicie? Mamy Dream Balla. Spróbujmy od razu, jak on śpi. Ha! Proste, że tak. Yo, full house. No i to jest to.
W taki oto sposób zebrałem swój pierwszy skład Pokemonów. To z nimi wyruszę do Gyma Brocka, ale najpierw musiałem je podekspić do maksymalnego na ten moment dla mnie poziomu. Aby ekspienie sprawnie szło, to najlepiej jest dobrać przeciwników pod względem typu. Przykładowo Ponicie czy Houndourerowi, z uwagi, że są ognistymi Pokemonami, musimy szukać przeciwników m.in. trawiastych lub lodowych, a Frogadierowi i Poliwagowi ziemnych lub kamiennych, tak aby walki kończyły się możliwie jak najszybciej. W trakcie ekspienia trafiłem też na ciekawą odmianę Growlithe'a, którego nigdy wcześniej nie widziałem.
Czy to jest Growlithe? Yo, a co to jest za jakiś dziwny Growlithe? Ja chcę tego Growlithe'a, on jest jakiś inny.
Otóż ta forma Growlithe'a to tak zwana forma regionalna z regionu Hisui. Niektóre Pokemony, chcąc dostosować się do klimatu danego regionu, zmieniają swój wygląd, zachowanie, ataki, w tym również pierwotny typ i tak właśnie jest w tym przypadku. Hisujański Growlithe oprócz typu ognistego posiada również podtyp kamienny i dlatego wygląda inaczej niż ten pierwotny, o którym tutaj mówiłem. Wróciłem do ekspienia Pokemonów, gdy nagle usłyszałem znajomy już dla mnie dźwięk sygnalizujący, że w okolicy pojawił się Shiny Pokemon i wyobraźcie sobie, jak bardzo się ucieszyłem, gdy zobaczyłem pięknego, złotego, hisujańskiego Growlithe'a.
Yo, to jest Shiny Growlithe! Co ty gadasz? To jest Shiny Growlithe. Taki żółty, piękny. Let's go.
Potem dobiłem Smoliwowi 25 level, co pozwoliło mi go ewoluować. To wzgórze przynosiło mi tyle szczęścia, że nie mogłem sobie tego wyobrazić, a był to dopiero początek, bo... A, sami zobaczcie.
Nie, Riolu. Riolu. To jest właśnie Pokemon, o którym wam mówiłem, że z walczących chciałbym mieć Riolu. Ja go muszę mieć.
Musicie mi wybaczyć to, że tak się jaram losowym Pokemonem spotkanym po drodze, ale Riolu ewoluuje w Lucario, który jest uosobieniem totalnego Sigmy. No i chyba rozumiecie, że nie było innej opcji, jak go złapać.
Let's go! Let's go! W bajce Ash też posiadał swojego Riolu. Wyklął on się z jaja, które otrzymał w jednym z pokecentrów od siostry Joy. Jajo to jest oczywiście pierwowzorem tych, które otwieramy w Pokémon Go za przejście odpowiedniej ilości kilometrów. Ekspiąc tak Frogadiera, Smoliwa i Poliwaga, szukałem głównie Geodudów, bo na nie ich ataki były aż 4 razy bardziej efektywne i w pewnym momencie zrespiły mi się lekko podrasowane Geodudy, a dokładniej była to kolejna forma regionalna, co stwierdziłem, że może być ciekawe przy walce w kolejnych salach, więc go sobie złapałem. A w tym momencie wbiłem poziom Houndourerowi i pozwoliło mi go ewoluować.
Czekałem na to. Houndour może ewoluować. Leci ewolucja Houndoura. No i to jest to. I w ogóle patrzcie, mogę na nim jeździć. Jo, jaki on jest szybki. <laughs> Jak to wygląda w ogóle, ty, no halo. Już mogłem mu na grzbiecie siedzieć, a nie na głowie. Ej, dobra, no jestem mega szybki, no żaden koń nie będzie taki szybki.
Posiadając już wszystkie Pokemony na 25 poziomie, mogłem stawić czoła pierwszemu liderowi sali.
Pojedynek chciałbym stoczyć z tobą. Co ty masz? Geoduda? Ziom, a to. O, zmienił na Cranidosa. Ale Cranidos też poleci, dokładnie tak. Geodude też poleci. O, Protecta użył. O, kolego. Myślimy, myślimy. To mi się podoba. Ale Water Pulse powinien go zmieść. Ty patrz, przeżył. Dobra, zmienił. Oh shit! Onix! No tak, przecież on miał Onixa zawsze. Ale on jest wielki. Co jest? 2 HP mu zostało, dobra. Zmniejszył mi speeda, ale chyba i tak jestem pierwszy. Nie, teraz Onix jest... Ej, zrespił się. To quick attackiem go teraz. Kurde, on znowu się zrespił. Nie trafiłem? A nie, on nie trafił, ja trafiłem. Dobrze, Onix spadł. Jeszcze ma Bonsly. No dobra, no to Bonsly też leci. No ale tak myślałem, że ten Frogadier chyba im pozamiata wszystkich. Ja tu expiłem cały skład, a tu Frogadier wszystko zrobił. No nieźle. A ja cały skład expiłem. No ale dobrze, mamy pierwszą odznakę, let's go. I dostaliśmy też od razu badgeboxa, żeby od razu móc ją włożyć. Proszę bardzo.
Ta, siedziałem prawie 2 godziny ekspiąc wszystkie poksy, a wystarczył mi sam Frogadier. Miałem z tego tytułu lekki niedosyt, więc ogarnąłem mapę do drugiej sali, w której liderką jest Misty, trenerka Pokemonów wodnych. Ją też na pewno znacie z bajek, gdyż podobnie jak Brock towarzyszyła Ashowi w jego przygodzie. Jako ciekawostkę mogę wam powiedzieć, że Ash, rozpoczynając przygodę wspólnie z Misty, nie miał pojęcia, że jest ona jedną z sióstr, które były liderkami wodnej sali. Dopiero po dotarciu na miejsce i odmowie Ashowi walki przez jej 3 siostry, Misty ujawnia się, że jest czwartą siostrą i wyzywa Asha do pojedynku. Podróż do tej sali była bardzo długa, a w jej trakcie spotkałem kolejne kozackie Pokemony.
Gyarados! Patrzcie na to! Ej, ogólnie to się mega boję tego Pokemona, bo ja się nie wiem, czy on mnie nie zabije. Ale bardzo bym chciał spróbować go złapać. Nie wiem, czy on właśnie nie będzie agresywny. Yo, i Lapras! Yo, bo jest Lapras. Jeden i drugi, bardzo bym chciał je, ale kurde, boję się, mam świat hardcore, co nie?
Niestety po akcji z Sharpedo, który zmiótł mnie na 3 strzały, byłem bardzo obsrany podejściem bliżej. Bardzo nie chciałem stracić swojego świata, więc nie mogłem nic więcej zrobić i uciekłem w stronę gymu Misty. No i tutaj nie oszukujmy się, że z moim składem, który był przystosowany pod ziemne Pokemony Brocka oraz dwoma ognistymi Pokemonami, które totalnie nie powinny brać udziału w ogóle w tym starciu, nie mogłem oczekiwać sukcesu.
Na Starmie. Została Lika, ale nie została z paraliża. To bardzo źle wróży, bo ona będzie bardzo szybka. Psyshock. Bardzo dużo mi zabrała. Quick attack. Frogadier padł. Weźmy, kurde. Weźmy Machopa. Ale dobra, knockouta mamy. Spróbujemy tylko knockouta. Psyshock mnie nie zabije? Zabijemy. Błagam. Mega Drain wyhealował, ale nie za wiele. Kurde, ta Starmie jest za mocna. Nie zabij mnie, dobra. Powinna spaść teraz. Okej, padła. Jest Psyduck. Jest Psyduck i używamy Thunder Puncha. Water Gun i padłem. No i zostały mi dwa ogniste. Tylko takla możesz użyć. A on może mimo tego. No, jeszcze ma Horsea na pewno, więc... No, GG. Sflinczuj. Flinczuj, flinczuj. Proszę cię, Houndoom. Flinczuj. Nie, jeszcze jest Confusion. Została Horsea. Sflinczuj. Nie. Ej, ale mimo wszystko mam wrażenie, że jestem w stanie to zrobić.
W drugim podejściu postanowiłem zmienić taktykę i po Frogadierze wystawiłem od razu Houndooma, który na tamten moment miał najwięcej sensu z uwagi na atak Bite. Jest to atak, który zawsze trafia jako pierwszy i ma szansę sflinczować, czyli spowodować, że przeciwnik nie wykona swojego ruchu.
Dobra, Houndoom, co ty robisz? Jeszcze sflinczował. Co jest? Houndoom najmocniejszy Pokémon chyba w tym momencie. Zobaczcie, ile on bije. I jeszcze sflinczował. Zabijam kolejnego. Co jest? Goldeen. I flinch. Oj nie, Water Pulse. Zginę? Nie, nie zginę. Let's go! Co jest? Ale teraz ograne, ograne zostało. Dziękuję bardzo. Kolejna odznaka. Houndoom, to jest mój MVP. No i dobra, i w tym pięknym akcentem mamy drugą odznakę. Let's go.
Jako że udało nam się pokonać już dwa gymy, no to myślę, wydaje, że wystarczająco się już tutaj pokazałem, że mogę być dobrym trenerem, dlatego też założyłem sobie czapkę, tak jak prawdziwy Ash, mam swoją czapeczkę i właśnie w ten sposób teraz będzie wyglądał mój skin na tej serii, dlatego zakładamy sobie w tym momencie mój ekwipunek, który właśnie nie jest za dobry i do tego chciałbym teraz przejść, że no niestety, ale wypadałoby chyba zainwestować w nasz ekwipunek, czyli wypadałoby pójść do cave'ów. Aktualnie mamy zarąbisty skład pokemonowy, ale no jak mnie coś rozwali, no to Pokemony pójdą papa, więc tak naprawdę ja muszę mieć teraz pełny secik i ogólnie też mogę już wam teraz pozdradzić, że chyba nie będziemy iść na łatwiznę, nie będziemy brać domku tego właśnie z wioski, tylko zbuduję swój, mam już pomysł jaki, ale to wszystko po kolei.
Chwilę później znalazłem pierwszą nową rudę.
To jest Thunderstone, ewoluuje Pokemony, okej.
Thunderstone to jeden z 10 kamieni ewolucyjnych, za pomocą którego niektóre Pokemony ewoluują w kolejną formę. Tego konkretnego stone'a na ten moment nie potrzebuję, ale w przyszłości będą mi potrzebne inne, więc przy poszukiwaniu diamentów wypatrywałem przy okazji owych kamieni. W międzyczasie złapałem też Noibata i po długich namysłach postanowiłem wejść do mineshafta w celu zniszczenia spawnerów pająków. I tak szczerze mogę pokazać wam te moje nieudolne próby, ale nie wiem, czy jest tam co oglądać.
Nie mam w ogóle bloków, tak teraz zauważyłem. Ała. Do tych zrąbanych pająków! Inaczej, wejdźmy sobie. O, o. Może jednak sobie pójdę.
No i jak się domyślacie, odpuściłem tą nierówną walkę i wróciłem do kopania diaksów. Dosłownie pod koniec mojej wyprawy, szukając wyjścia, natrafiłem na spawner. Nie czekając długo, wykopałem się na zewnątrz i oznaczyłem miejsce, w którym w przyszłości powstanie ekspiarka. Posiadając pełny diamentowy ekwipunek, zostało mi ostatnie zadanie w tym filmie, czyli wybudowanie domu i to nie byle jakiego domu. Otóż postanowiłem, że skoro wszystkie moje Pokemony mieszkają w swoich Pokebolach, to ja też w jednym zamieszkam i wybuduję sobie wielkiego Pokebola. Całość będzie składać się głównie z białego i czerwonego betonu, co oznaczało, że musiałem sobie zrobić dobrą łopatę. Na szczęście miałem kilka książek z enchantami, co pozwoliło mi zenchantować ją na wydajność 4 i Unbreaking 3. Stworzyłem sobie drugi plecak stricte na materiały budowlane i ruszyłem po surowce.
Żona ryba mnie goni. Yo! Ty, a może ją złapiemy? Ale widzicie, czyli jakby trzeba dalej patrzeć na te ryby. O, na przykład tutaj ta pirania... A nie, ta pirania też jest wkurzona. Czyli jakby są Pokemony, które są naturalnie chyba po prostu wkurzone. Dobra, zmieniamy miejscówę. I wiecie, co zauważyłem? Gym Brocka ma czarny i biały konkret. Mam nadzieję, że się nie obrazi tutaj Brock. Ogołocony cały gym.
My tak naprawdę możemy już wracać do domu, bo patrzcie, mamy już chyba wszystko. Szczerze, wydaje mi się, że nawet jest tego o wiele, wiele za dużo.
Pozostało mi już tylko zamienić cement na beton i mogłem zabrać się za budowę domu. Sam Pokeball nie był wymagającą budowlą, <laughs> ale schody, które prowadziły do wejścia, już tak. Chciałem, żeby były one zakręcone, ale finalnie wyszło lekko inaczej, niż sobie wyobrażałem. Koniec końców nie były jednak one aż tak złe, więc zaakceptowałem je i zabrałem się za przeprowadzkę. Na dole postanowiłem zrobić magazyn, który będzie się jeszcze rozrastał, a na górze główne centrum dowodzenia. Wszystko było już na swoim miejscu poza łapką w górę i subskrypcją, której jeszcze nie dałeś, a skoro dotarłeś do tego momentu, to kliknij te dwa przyciski, a ja będę wiedział, żeby nagrywać kolejną część.